Wyobraź sobie, że jesteś szanowanym rzymskim senatorem, jednym z najbardziej poważanych mężów w imperium. Twoje nazwisko rodowe sięga pokoleń wstecz. Twoja toga nosi purpurowy pas szlachty, a ty od dziesięcioleci służysz Rzymowi z honorem. Dziś wieczorem otrzymałeś złote zaproszenie na kolację z samym cesarzem. To zaszczyt, który powinien napawać cię dumą, ale gdy wspinasz się po marmurowych schodach pałacu na Palatynie, żołądek ściska ci się ze strachu. Strażnicy przy wejściu nie patrzą ci w oczy. Wiedzą, w co wchodzisz, a ich milczenie mówi wszystko. Zapach drogiego kadzidła nie jest w stanie zamaskować czegoś innego. Strachu gęstego i duszącego w powietrzu. Wchodzisz do wielkiej sali, gdzie zebrały się już dziesiątki przedstawicieli rzymskiej elity. Senatorowie, ich żony, bogaci kupcy, dowódcy wojskowi, wszyscy stoją w niewygodnej ciszy. Nagle słyszysz to. Odgłos kroków, odbijający się echem w korytarzu, któremu towarzyszy maniakalny śmiech, od którego krew zamarza ci w żyłach. Wchodzi cesarz Kaligula, ubrany w jedwab, który mieni się jak płynne złoto. Jego oczy błyszczą niepokojącą intensywnością. Przebiega wzrokiem po sali, jak drapieżnik badający ofiarę, po czym klaszcze w dłonie z teatralną radością. Moi drodzy przyjaciele, ogłasza, a jego głos odbija się od marmurowych ścian. Dziś wieczorem odkryjemy, kto z was naprawdę kocha swojego cesarza. Dziś wieczorem zobaczymy, jak daleko posuniecie się, by dowieść swojej lojalności. To, co nastąpi, przekroczy wszelkie granice rzymskiej przyzwoitości, zamieniając święte sale władzy w scenę dla najmroczniejszych apetytów cesarza. To opowieść o tym, jak szaleństwo jednego człowieka skorumpowało całe imperium i jak władza absolutna stała się absolutną korupcją. Zanim zagłębimy się w te zapomniane historie przetrwania i cierpienia, jeśli lubisz poznawać ukryte prawdy historii, rozważ zostawienie łapki w górę i subskrypcję, aby otrzymywać więcej takich treści. I proszę, skomentuj poniżej, skąd słuchasz. Uważam za niesamowite, że wspólnie odkrywamy te starożytne historie z różnych części świata, połączeni ponad czasem i przestrzenią przez naszą wspólną ciekawość przeszłości. Jak narodził się potwór? Aby zrozumieć, jak najpotężniejszy człowiek na świecie mógł przekształcić swój pałac w jaskinię seksualnej deprawacji i psychologicznej tortury, trzeba zrozumieć, jak Kaligula w ogóle został cesarzem. Urodzony jako Gajusz Juliusz Cezar August Germanik w dwunastym roku Noe, zyskał swój przydomek Kaligula, co oznacza i mały bucik. Jako dziecko, gdy towarzyszył swojemu ojcu, Germanikowi, w kampaniach wojskowych, ubrany w miniaturowy strój żołnierza, czym oczarował legiony.
Ale dzieciństwo dla członka rodziny cesarskiej było dalekie od niewinności. Zanim skończył siedem lat, Kaligula był świadkiem tajemniczej śmierci swojego ojca, prawdopodobnie otrutego na rozkaz cesarza Tyberiusza. Patrzył, jak jego matka, Agrypina Starsza, i jego bracia znikali na wygnaniu, w więzieniu, a w końcu umierali, padając ofiarą paranoicznych machinacji polityki cesarskiej. Wyobraź sobie, że jesteś dzieckiem i wiesz, że w każdej chwili pukanie do drzwi może być ostatnim. Kaligula nauczył się przetrwać w świecie, gdzie okazywanie słabości oznaczało śmierć, a zaufanie było luksusem, na który nikt nie mógł sobie pozwolić. Stał się mistrzem oszustwa, przedstawiając się jako nieszkodliwy, podczas gdy jego rodzina była systematycznie niszczona wokół niego. Ta wczesna trauma objawiła się później w jego kompulsywnej potrzebie dominacji i upokarzania innych, zwłaszcza tych, którzy przypominali mu o strukturach władzy, które terroryzowały jego młodość. Kiedy Tyberiusz w końcu zmarł w trzydziestym siódmym roku, lud rzymski powitał dwudziestoczteroletniego Kaligulę jako cesarza z prawdziwą radością. Był synem ich ukochanego Germanika, chłopcem, który kiedyś oczarował armię. Rzym cierpiał pod rządami paranoicznego odludka Tyberiusza przez dziesięciolecia. Byli gotowi na kogoś młodego, kogoś, kto obiecywał powrót do dni chwały. Przez siedem miesięcy Kaligula wydawał się być wszystkim, na co liczyli. Odwołał wygnańców politycznych, przyznał hojne premie gwardii pretoriańskiej i organizował spektakularne igrzyska publiczne. Lud go kochał. Ale potem coś się zmieniło. Coś, co miało przekształcić pałac cesarski z siedziby rządu w plac zabaw dla najbardziej pokręconych fantazji seksualnych cesarza. Pod koniec trzydziestego siódmego roku Nokeby Kaligula ciężko zachorował na coś, co starożytne źródła opisują jako gorączkę mózgu, tak poważną, że zatrzymała imperium w miejscu. Przez dni balansował na granicy życia i śmierci, podczas gdy Rzym wstrzymywał oddech, modląc się o powrót do zdrowia swojego młodego cesarza. Niektórzy historycy uważają, że ta choroba spowodowała trwałe uszkodzenie mózgu, podczas gdy inni twierdzą, że po prostu zdarła cienką warstwę zdrowego rozsądku, która powstrzymywała jego mroczniejsze impulsy. Kiedy Kaligula wyzdrowiał, jego najbliżsi natychmiast zauważyli zmianę. Młody człowiek, który kiedyś wykazywał powściągliwość i mądrość polityczną, zniknął.
Na jego miejscu stanął ktoś, kto wydawał się stracić wszelki kontakt z rzeczywistością, wszelkie poczucie granic między tym, co święte a profanum, tym, co dopuszczalne a niewyobrażalne. Ta transformacja nie była od razu oczywista dla opinii publicznej. Zaczęło się od drobnych rzeczy, nadmiernych wydatków, dziwnego zachowania na prywatnych spotkaniach, coraz bardziej nieprzewidywalnych decyzji. Ale za zamkniętymi drzwiami pałacu cesarskiego zachodziła znacznie mroczniejsza zmiana. Kaligula odkrył coś podczas swojego otarcia się o śmierć. Odurzające uświadomienie sobie, że jako cesarz może zrobić dosłownie wszystko każdemu i nikt nie mógł go powstrzymać. Pałac grozy. Personel pałacu jako pierwszy był świadkiem transformacji Kaliguli. Słudzy, którzy służyli rodzinie cesarskiej od lat, nagle stali się ofiarami dziwacznych zachcianek i żądań seksualnych cesarza. Młodzi niewolnicy byli szczególnie narażeni. Kaligula wzywał ich do swoich prywatnych komnat i zmuszał do udziału w aktach, które gwałciły wszelkie pojęcie rzymskiej godności. Ale to służące cierpiały najbardziej. Starożytne źródła, napisane ostrożnym językiem swoich czasów, opisują, jak cesarz grasował po korytarzach pałacu w nocy, wybierając losowo kobiety, by zaspokoić swoje apetyty. To nie były spotkania za obopólną zgodą. Były to akty czystej dominacji, mające na celu wzmocnienie absolutnej władzy Kaliguli nad wszystkimi w jego domenie. Apetyty seksualne cesarza nie ograniczały się do służby. Zaczął zapraszać żony senatorów i innych wysokich rangą urzędników na prywatne audiencje, rzekomo w celu omówienia kariery ich mężów lub spraw rodzinnych. Te kobiety, wychowane w surowych kodeksach moralnych rzymskiej arystokracji, znalazły się w sytuacjach, w których odmowa cesarzowi oznaczała śmierć. Nie tylko dla nich, ale dla całych ich rodzin. Jedna szczególnie mrożąca krew w żyłach relacja opisuje, jak Kaligula zmuszał te kobiety do rozebrania się do naga i wykonywania różnych aktów seksualnych, podczas gdy on obserwował z tronu, czasem sprowadzając kilka kobiet jednocześnie, by rywalizowały o jego uwagę. Tortura psychologiczna była równie wyrachowana jak fizyczne nadużycie. Te dumne rzymskie matrony, które kiedyś cieszyły się szacunkiem w całym imperium, zostały zredukowane do seksualnych zabawek dla rozrywki cesarza. To, co sprawiło, że transformacja pałacu przez Kaligulę była szczególnie przerażająca, to nie tylko sama przemoc seksualna, ale to, jak metodycznie używał seksu jako broni do niszczenia rzymskiego porządku społecznego. Rozumiał, że zmuszając najbardziej szanowanych obywateli imperium do udziału w aktach seksualnej degradacji lub bycia ich świadkami, mógł złamać ich ducha znacznie skuteczniej niż jakakolwiek tortura.
Cesarz zaczął organizować wyszukane przyjęcia, które zaczynały się jako normalne spotkania towarzyskie dziedzickie, ale nieuchronnie przeradzały się w orgie. Zapraszał senatorów wraz z ich żonami i córkami, początkowo utrzymując pozory cywilizowanej rozrywki. Ale w miarę upływu wieczoru cesarz zaczynał stawiać coraz bardziej niestosowne żądania. Senatorze Markusie, mógł powiedzieć Kaligula, jego głos brzmiał swobodnie jak u kogoś proszącego o więcej wina. Twoja żona ma tak piękne oczy, zastanawiam się, jakby wyglądały, gdyby klęczała przede mną. Senator był zmuszony siedzieć w milczeniu, wiedząc, że jakikolwiek protest skończyłby się egzekucją jego rodziny. Tymczasem jego żona byłaby zmuszona do wykonania każdego aktu seksualnego, jakiego zażądał cesarz, często na oczach męża i dzieci. Psychologiczne zniszczenie tych rodzin było często nieodwracalne. Małżeństwa zniszczone, dzieci straumatyzowane, dumne rzymskie rody zredukowane do narzędzi perwersyjnej przyjemności cesarza. Kaligula czerpał szczególną przyjemność z zmuszania senatorów do oglądania, jak ich żony są seksualnie degradowane. Aranżował specjalne miejsca siedzące, aby mężowie mieli wyraźny widok na swoje żony zmuszane do seksu oralnego lub stosunku z cesarzem lub jego wyznaczonymi partnerami. Twarze mężczyzn, mieszanina wściekłości, bezradności i wstydu, wydawały się sprawiać Kaliguli tyle samo satysfakcji, co same akty seksualne. Architektura deprawacji. Kompleks Pałacu Cesarskiego na Palatynie przeszedł fizyczne modyfikacje, aby dostosować się do coraz bardziej wymyślnych fantazji seksualnych Kaliguli. Zlecił budowę specjalnych komnat, zaprojektowanych specjalnie do grupowych aktywności seksualnych, z wyszukaną scenografią i miejscami do oglądania. Starożytne fragmenty architektoniczne sugerują istnienie pomieszczeń, w których normalne meble zastąpiono sofami ułożonymi w kręgi, co pozwalało na maksymalną widoczność aktów seksualnych z wielu kątów. Jedno z pomieszczeń, według zachowanych relacji, było zaprojektowane jak mały amfiteatr, z podwyższonymi siedzeniami wokół centralnej areny, gdzie cesarz wystawiał przedstawienia seksualne. Zmuszał pojmanych wrogów, niewolników, a czasem nawet rzymskich obywateli do angażowania się w różne akty seksualne, podczas gdy publiczność złożona z senatorów i ich rodzin była zmuszona do oglądania i oklaskiwania. Sypialnia cesarza stała się szczególnym źródłem terroru dla mieszkańców pałacu. W przeciwieństwie do prywatnych kwater poprzednich cesarzy, komnata Kaliguli była wyposażona w miejsca do obserwacji i wiele wejść, co pozwalało mu na wprowadzanie publiczności, by była świadkiem jego spotkań seksualnych.
Wydawało się, że czerpie tyle samo przyjemności z bycia obserwowanym, co z samych aktów, traktując stosunek jako publiczną demonstrację swojej absolutnej władzy. Kaligula założył również coś, co można opisać jedynie jako dom publiczny w murach pałacu, obsadzony żonami i córkami senatorów, którzy popadli w niełaskę. Te kobiety były zmuszone obsługiwać nie tylko cesarza, ale także jego gości, zagranicznych dygnitarzy, a czasem nawet zwykłych żołnierzy, jako formę ostatecznego upokorzenia. Cesarz często osobiście nadzorował te działania, komentując i reżyserując jak dyrektor teatralny wystawiający sztukę. Korupcja rytuałów i gospodarki, być może najbardziej szokujące ze wszystkiego było to, jak Kaligula włączył seksualną degradację do ceremonii religijnych i politycznych, które stanowiły kręgosłup rzymskiej cywilizacji. Tradycyjne rytuały, które przez wieki odprawiano z uroczystą godnością, zostały sprofanowane i zamienione w okazję do seksualnego upokorzenia. Podczas formalnych posiedzeń Senatu cesarz czasami żądał, aby żony senatorów świadczyły usługi seksualne, podczas gdy ich mężowie prowadzili oficjalne sprawy. Święty akt rządzenia stał się nierozerwalnie związany z degradacją seksualną, a najważniejsze decyzje polityczne w Rzymie podejmowano, podczas gdy najpotężniejsi ludzie imperium byli zmuszeni patrzeć na wykorzystywanie swoich rodzin. Ceremonie religijne były podobnie skorumpowane. Kaligula ogłosił się Bogiem i zażądał, aby rytuały religijne obejmowały akty seksualne wykonywane na jego cześć. Kapłanki, które złożyły śluby czystości, były zmuszane do publicznego stosunku w ramach nabożeństw, podczas gdy tradycyjne festiwale religijne stały się pretekstem do wyszukanych orgii z udziałem niechętnych uczestników z rzymskich rodów szlacheckich. Szczególnie niesławne stały się ceremonie ślubne cesarza. Żenił się i rozwodził wielokrotnie, często w ciągu kilku dni, wykorzystując każde wesele jako okazję do seksualnego upokorzenia rodziny panny młodej. Jedna z relacji opisuje, jak zmusił ojca panny młodej do oglądania, jak skonsumował małżeństwo na oczach całej weselnej publiczności, traktując święty akt małżeństwa jako publiczną demonstrację podboju. Seksualne apetyty Kaliguli nie służyły jedynie osobistej gratyfikacji. Stały się formą ekonomicznego terroryzmu przeciwko bogatym rodzinom Rzymu. Rzymu. Cesarz identyfikował najpiękniejsze żony i córki zamożnych obywateli, a następnie żądał do nich dostępu seksualnego w zamian za dalsze bezpieczeństwo i dobrobyt ich rodzin.
Stworzyło to groteskowy rynek, na którym rzymscy szlachcice byli zmuszeni oferować swoje krewne jako zapłatę za polityczną przychylność lub po prostu przetrwanie. Cesarz ustanowił również formalny system podatkowy oparty na usługach seksualnych. Bogate rodziny były zobowiązane do dostarczania swoich kobiet na określone okresy służby w pałacu, a czas trwania i częstotliwość zależały od ich statusu finansowego. To nie była prostytucja w tradycyjnym sensie. Było to niewolnictwo seksualne narzucone najbardziej uprzywilejowanym klasom imperium jako demonstracja absolutnej władzy cesarskiej. Psychologiczna dewastacja. Wpływ na kobiety zmuszone do udziału w seksualnym teatrze Kaliguli był niszczący i długotrwały. Były to kobiety wychowane w surowych kodeksach moralnych, nauczone, że ich cnota jest ich najcenniejszym dobrem. Nagle, zredukowane do obiektów seksualnych dla rozrywki cesarza, doznawały traumy psychologicznej, która wykraczała daleko poza fizyczne nadużycie. Wiele kobiet próbowało samobójstwa zamiast ulec żądaniom cesarza. Ale Kaligula przewidział tę reakcję. Rodziny kobiet, które się zabiły, spotykała kara zbiorowa, czasem egzekucja, czasem ruina finansowa, która niszczyła całe rody. Stworzyło to sytuację, w której kobiety były uwięzione między osobistym honorem a odpowiedzialnością wobec swoich rodzin, bez wyboru, który nie prowadziłby do druzgocących konsekwencji. Być może jeszcze bardziej niszczące psychologicznie było przymusowe współuczestnictwo rzymskich mężczyzn w seksualnej degradacji ich rodzin. Senatorowie i inni wysocy urzędnicy nie byli tylko biernymi świadkami. Często wymagano od nich aktywnego udziału w organizowaniu tych spotkań. Kaligula żądał, aby ojcowie osobiście dostarczali swoje córki do jego komnat, aby mężowie pomagali przygotowywać swoje żony do spotkań seksualnych, a bracia pomagali przytrzymywać siostry podczas grupowych aktów. Cesarz rozumiał, że czyniąc tych mężczyzn współwinnymi seksualnego wykorzystywania ich bliskich, niszczył ich zdolność do zachowania jakiegokolwiek poczucia osobistego honoru. Senator, który pomógł przywiązać własną żonę dla przyjemności cesarza, nigdy więcej nie mógł cieszyć się tym samym szacunkiem w Senacie. Jednym z najbardziej niepokojących aspektów seksualnego terroru Kaliguli było włączanie dzieci w działalność pałacową. Chociaż starożytne źródła są zrozumiałe, niejasne co do szczegółów, jasno wskazują, że apetyty seksualne cesarza rozciągały się na nieletnich, zarówno chłopców, jak i dziewczynki z najznamienitszych rzymskich rodzin. Dzieci, które były sprowadzane na spotkania w pałacu, były zmuszane do oglądania aktów seksualnych, których żadne dziecko nie powinno widzieć.
Niektóre były zmuszane do udziału w samych aktach, a ich niewinność została zniszczona w ramach kampanii cesarza, mającej na celu skorumpowanie każdego aspektu rzymskiego społeczeństwa. Upadek i wymazanie z pamięci. W miarę postępu panowania Kaligula zaczął formalizować swoje praktyki seksualne w rodzaj kultu religijnego, skoncentrowanego wokół kultu cesarskiego. Ogłosił się żywym Bogiem i zażądał, aby akty seksualne wykonywane na jego cześć były traktowane jako rytuały religijne. W pałacu powstały świątynie, gdzie wyznawcy byli zobowiązani do angażowania się w akty seksualne jako demonstrację oddania boskiemu cesarzowi. Jego terror seksualny rozprzestrzenił się po całym imperium poprzez sieć urzędników, którzy w jego imieniu stosowali podobne praktyki. Gubernatorzy prowincji, dowódcy wojskowi i inni przedstawiciele cesarscy byli zachęcani do tworzenia własnych wersji seksualnego dworu cesarza, tworząc ogólnoimperialny system wykorzystywania i nadużyć seksualnych. Punkt krytyczny nastąpił, gdy Kaligula ogłosił zamiar uczynienia swoich praktyk seksualnych oficjalną religią imperium, wymagając od wszystkich obywateli rzymskich udziału w rytuałach seksualnych jako demonstracji lojalności. Ta groźba sformalizowania i upowszechnienia jego terroru seksualnego ostatecznie przekonała spiskowców do działania. dwudziestego czwartego stycznia czterdziestego roku Kaligula został zamordowany przez członków gwardii pretoriańskiej w podziemnych przejściach własnego pałacu. Ale nawet po śmierci zbrodnie seksualne cesarza nadal terroryzowały jego ofiary. Nowy cesarz, Klaudiusz, stanął przed ogromnym zadaniem uporania się ze skutkami seksualnego terroru Kaliguli. Fizyczne dowody zbrodni cesarza były obszerne. Pokoje wyposażone do tortur seksualnych, kolekcje sztuki pornograficznej przedstawiające prawdziwe ofiary z pałacu, szczegółowe zapisy spotkań seksualnych, które służyły jako materiał szantażowy. Wiele z tych dowodów zostało po cichu zniszczonych, nie z szacunku dla pamięci Kaliguli, ale aby chronić ofiary i ich rodziny przed dalszym upokorzeniem. Pokoje, które były miejscami nadużyć seksualnych, zostały zapieczętowane lub całkowicie odnowione, jakby nowa administracja próbowała wymazać fizyczną pamięć o tym, co się wydarzyło. Zacieranie śladów objęło również zapisy historyczne. Chociaż starożytni historycy jasno dokumentowali zbrodnie seksualne Kaliguli, używali zakodowanego języka, który zaciemniał pełny zakres nadużyć.
Najbardziej tragicznym aspektem terroru seksualnego Kaliguli było to, jak skutecznie uciszył on swoje ofiary. Rzymski system społeczny, z jego naciskiem na honor i reputację rodziny, sprawiał, że ocaleni niemal nie mogli otwarcie mówić o swoich doświadczeniach bez niszczenia tego, co pozostało z ich pozycji społecznej. Ta zmowa milczenia oznaczała, że pełny zakres zbrodni seksualnych Kaliguli może nigdy nie zostać poznany. Dziedzictwo terroru, zbrodnie seksualne popełnione w pałacu Kaliguli miały konsekwencje, które wykraczały daleko poza jego czteroletnie panowanie. Traumy psychologiczne zadane elicie Rzymu stworzyły pokoleniowe wzorce dysfunkcji, które wpływały na społeczeństwo rzymskie przez dziesięciolecia. Co najważniejsze, terror seksualny Kaliguli ustanowił wzorce nadużyć cesarskich, które miały powracać w całej historii Rzymu. Późniejsi cesarze, choć może nie dorównywali ekstremom Kaliguli, rozumieli, że wykorzystywanie seksualne jest potężnym narzędziem do utrzymywania kontroli nad podwładnymi i eliminowania opozycji politycznej. Dziś turyści spacerują po ruinach Palatynu, podziwiając pozostałości cesarskiej wspaniałości, nie rozumiejąc w pełni okropności, które kiedyś rozegrały się w tych rozpadających się murach. Marmurowe posadzki, które kiedyś rozbrzmiewały krzykami i szlochem niechętnych ofiar, teraz goszczą wycieczki z przewodnikiem i wykłady naukowe o starożytnej architekturze rzymskiej. Ale jeśli wiesz, czego szukać, dowody pozostają. Kamienie fundamentowe, które kiedyś podtrzymywały pokoje zaprojektowane specjalnie do tortur seksualnych. Systemy odwadniające, które odprowadzały fizyczne dowody niezliczonych napaści. Podziemne przejścia, w których przerażone ofiary czekały na swoją kolej, by zostać wezwanym przed oblicze cesarza. Duchy ofiar Kaliguli wciąż nawiedzają te ruiny. Przekształcenie przez Kaligulę Pałacu Cesarskiego w teatr horroru seksualnego trwało niecałe cztery lata, ale jego wpływ odbijał się echem w całej historii Rzymu i rezonuje do dziś. Zbrodnie cesarza przypominają nam, że przemoc seksualna zawsze była bronią z wyboru dla tych, którzy dążą do dominacji i kontroli nad innymi, i że najbardziej wyszukane systemy cywilizacyjne mogą zostać skorumpowane przez jednostki, które nie uznają żadnych ograniczeń w sprawowaniu władzy. Pałac może być teraz ruiną, ale jego lekcje przetrwały. Systematyczne wykorzystywanie seksualne osób bezbronnych przez osoby na stanowiskach władzy nie jest reliktem starożytnego barbarzyństwa. To wzorzec, który powtarza się, gdy istotom ludzkim daje się absolutną władzę nad innymi i decydują się używać jej do zła.
Ostatecznie cesarz, który zamienił swój pałac w orgię, pozostawił po sobie więcej niż tylko straumatyzowanych ocalałych i chaos polityczny. Stworzył wzorzec terroru seksualnego, który byłby studiowany, a czasem naśladowany przez tyranów w całej historii. Jego dziedzictwo jest zapisane nie w marmurowych pomnikach czy brązowych inskrypcjach, ale w bliznach psychologicznych przekazywanych przez pokolenia ofiar. Przypomnienie, że najgorsze zbrodnie to często te, które niszczą nie tylko ciała, ale i dusze.